Cześć, witajcie na kanale EQStrian Vlog. Dzisiaj będzie dość nietypowy film, bo o jeździeckich i końskich rekordach Guinessa. Mam nadzieję, że tego typu film ciekawostkowy Wam się spodoba. Jeśli tak, to będę taką serię kontynuować. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeździeckich rekordów Guinessa nie jest co prawda jakoś bardzo dużo, ale jakieś się znalazły i moim zdaniem są bardzo ciekawe. Zaczniemy od czegoś bardzo, myślę, znanego, ale może kilka osób o tym nie wie. E, omówię na początku najwyższy skok. Najwyższy koński skok z jeźdźcem na grzbiecie wynosi dwa metry i czterdzieści siedem centymetrów. Został oddany piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Santiago w Chile. Wyższe skoki były oddawane, jednakże jest to pierwszy, najwyższy taki skok, e, oddany na oficjalnych zawodach, więc on został zaksięgowany. Numer dwa, czyli najwyższy obecnie żyjący koń. Jest to Big Jake, e, koń rasy belgijskiej, który aktualnie mierzy dwieście dziesięć centymetrów wysokości. Wcześniej żyły już wyższe konie, jednakże to jest rekord aktualny, e, tego, który żyje teraz. Kolejny rekord dosyć niesztampowy, czyli najdłuższy koński ogon. Jego właścicielką jest klacz J J S Summer Breeze. Długość jej ogona to trzy metry i osiemdziesiąt jeden centymetrów. Rekord został pokonany dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siódmego roku. E, szczerze to nie wiem, jak ten koń sobie radzi z tak długim ogonem i jak wygląda jego pielęgnacja. Najprawdopodobniej jest jakoś zaplatany, żeby jej nie przeszkadzał, ale jestem w dużym szoku, że coś takiego, e, ludzie i koń osiągnęli. Numer cztery, czyli najdłużej żyjący koń na świecie. Rekordzistą był Old Billy, urodzony w tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku i który umarł w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim, co oznacza, że miał sześćdziesiąt dwa lata, kiedy padł. Jest to naprawdę bardzo dużo, bo średnia wieku konia to mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, czyli ten koń żył ponad dwa razy dłużej. I ostatni rekord, czyli najniższy koń świata. Jak możecie się spodziewać, jest to koń rasy Falabella, a dokładniej kucyk. Najniższym koniem tej rasy był Kalabacin, tak wydaje mi się, że czyta się, e, tą nazwę. E, urodził się on w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i mierzył ledwie trzydzieści pięć i pół centymetra, a ważył dziewięć kilogramów. To mniej niż niejeden pies. Myślę, że takiego konika można nawet spokojnie trzymać w domu. No dobrze, więc z jeździeckich rekordów Guinessa to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, e, co sądzicie o takiej serii i czy chcecie, aby była kontynuowana. Ja Was serdecznie zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz grupę EQSTA i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki i cześć!